Mimo że mówię normalnym głosem, wy mnie świetnie słyszycie, prawda? I to jest cała sztuka zrobienia studia, które będzie duże, bo to jest duże studio, nawet na warunki radiowe. A nie trzeba podnosić głosu, żeby coś powiedzieć. To jest miejsce, z którego nadawany jest program na żywo.
Kwadrans po dziewiątej, nie mamy wyjścia, zaczynamy.
Zapaliła się czerwona, czerwona lampka.
Lubię to. Myślisz, Aniu, że ktoś z naszych słuchaczy na pewno ma dziś długi weekend, więc może dopiero państwo wstali.
W radiu najważniejsze jest słowo, a słowo to informacja. Ludzie chcą mieć informacje o pogodzie, o tym, co się dzieje na świecie, o tym, co się dzieje w regionie, po drugiej stronie ulicy. I my jako radio staramy się im to dostarczyć. Weźcie do ręki, tylko uważajcie, bo ciężkie, nie upuśćcie. To jest magnetofon reporterski, z którym ja chodziłem, jak zaczynałem pracę.
Nie ciężkie. W ogóle nie ciężkie.
Nagrywało się na zwykłej taśmie szpulowej. Być może gdzieś widzieliście magnetofony na taką taśmę. E, tu się mieściło około osiemnastu minut nagrania.
Swemu ludowi.
To głos Stanisława Ligonia, którego widzieli, którego portret widzieliście na dole i którego widzieliście na ławeczce przed radiem. Kilka słów o tej postaci. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku został dyrektorem rozgłośni i ludzie go bardzo kochali, ponieważ mówił do nich ich głosem. Jak się montowało dźwięk? Szukało się słowa, które chcemy wyciąć. Poszu- po I powiedzmy, że chcemy wyciąć słowo ciekawe. Słyszycie ten początek? Znajdźmy literę C. Tu jest C. Robiliśmy ciach i słuchaliśmy dalej do końca słowa. Tu jest końcówka E. Ciekawe. To jest słowo ciekawe. Co się robiło z tymi kawałkami taśmy? Była, była specjalna sklejka, nie mam jej tutaj, podobna jak do taśmy, jak taśma klejąca. Kleiło się te dwa skrawki i leciało się dalej. Jedno nagranie około czterdziestu do pięćdziesięciu sklejek. E, muzyki w telefonie i nawet się nie musi specjalnie zastanawiać, czy radio, którego słucha, leci z internetu, czy, e, czy leci przez falę eteru. Na przykład teraz widzimy, że leci Vanessa Paradis Be My Baby. Poleci jeszcze przez dwie minuty dwadzieścia trzy sekundy Potem poleci Dawid Podsiadło, a potem będzie blok reklamowy i informacje już po Macieju. Telefon, który odbieramy, telefony, które odbieramy od słuchaczy. Jak dzwonią do nas masowo, to tutaj się wszystkie światełka palą. Na pięć sekund przed wejściem na antenę usłyszycie tak zwany sygnał czasu, czyli tak zwane piki. Pip, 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 pip.
Minęła już godzina dziesiąta.
Widzicie, zapaliło się czerwone światełko,
W Polskim Radiu Katowice pora teraz na informacje. Iwona Kwaśny, zapraszam.
z którego nadawany jest program na żywo.